Nic nie daje takiego pozytywnego kopa wydawcy, jak to, że wraca do ciebie autor albo autorka. Kilka lat temu, teraz sprawdzę dokładnie kiedy, w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli siedem lat temu, mieliśmy przyjemność wydać debiut poetki z Częstochowy, Kasi Zwolskiej-Płusy, pod tytułem Cud i Anomalia. Ta książka relatywnie nieźle się rozeszła. Oczywiście jeszcze jest u nas w sklepie, ale myślę, że w innych miejscach coraz trudniej dostępna. Poezja, która została zauważona, która została w jakimś tam momencie też uhonorowana, ponieważ bodajże książka kolejna, którą Kasia już wydała u innego wydawcy, podaję wam to w częściach, dostała nominację do Nagrody Poetyckiej Silesius. No to już jest, to już jest dużo. Nas to bardzo ucieszyło, oczywiście bardzo się tym chwaliliśmy, ale nie spodziewaliśmy się zupełnie ani trochę, że Kasia do nas wpadnie z kolejną książką. Znaczy tak naprawdę oczywiście teraz udaję, bo byliśmy umówieni na to, że którąś tam kolejną książkę u nas wyda, ale oczywiście to wszystko mogło się potoczyć bardzo różnie. Bardzo mnie cieszy i raduje, że Kasia do nas wróciła, dotrzymała słowa. Książka pod pozytywnym tytułem Bardzo martwa kobieta. To jest kilkadziesiąt wierszy, w których miałem przyjemność być redaktorem. Wierszy, które rozwijają w ciągu dalszym pewien rodzaj pisania o doświadczeniu kobiecości dotkliwym, gdzieś na granicy bólu i gdzieś na granicy nieprzekładalności na inne języki innego doświadczenia, na przykład męskiego świata. Przez to to jest bardzo ciekawe, na przykład dla mnie, bo ja jestem facetem. I ten rodzaj pisania trochę, można powiedzieć, wyciągany z ciała, bo to są wiersze bardzo silnie cielesne i zmysłowe, ale no, jeżeli ktoś się spodziewa tu zmysłowości w stylu różowego króliczka, to nie, to nie jest ten rodzaj zmysłowości, to jest zupełnie inny rodzaj zmysłowości. Ona bywa ekstatyczna, ale nie tak, jak myślicie. I to powiedzenie nie tak, jak myślicie jest tutaj bardzo istotne, bo to jest wypowiadanie też pewnej inności doświadczenia. Więc można powiedzieć, z jednej strony poezja dla kobiet pisana przez kobietę, bardzo fajnie, bo się pewnie w tym odnajdą, ale też jest ona otwarta generalnie, więc myślę, że ona nie będzie jakoś waloryzowana męska, kobieca. Po prostu to jest dobra poezja i to jest też projekt już dojrzały. O ile Cud i Anomalia, ktoś powie, tak, tam jest dużo ciekawego, dużo dobrego, ale też trafiają się być może jakieś mielizny. Moim prywatnym zdaniem redaktora tej książki tutaj tych mielizn nie znajdziecie. Możecie tej poezji nie polubić, to jest, się zdarza, nawet dosyć często, ale nie zarzucicie jej braków warsztatowych.
To już nie ten poziom. To już jest poziom, na którym, jak ja to mówię, zaczynają się pewne rozdroża wybitności. To już jest droga do wybitności i to są rozdroża tego typu. Znaczy, mogą się nie podobać estetyczne wybory autorki, jakby ogólna tonacja, idiom, który sobie wybrała, ale trudno za, zarzucić temu głosowi brak czystości i spójności. No i to cieszy, że właśnie taka książka do nas trafia i że ma, możemy być jej wydawcą. Dosłownie parę dni, nie, paręnaście dni temu wyszła z księgarni, doszła już do autorki, jest już u nas w sklepie i powinna być też już w różnych hurtowniach, także polecam wam to serdecznie. My takie fanaberie jak wydawanie książek z marszu wcześniej omówionych, to możemy właściwie robić tylko dzięki temu, że nas wspieracie. Więc zazwyczaj tego nie mówię, ale przy tej książce akurat to powiem. Tutaj do tej książki nie dołożyła się żadna gmina, żadna fundacja, nikt. To wydaliśmy ze środków własnych, które się nie biorą też znikąd inąd, jak stąd, że po pierwsze kupujecie nasze książki w sklepie albo w hurtowniach. Po drugie, wspieracie nas półtora procent podatku. Po trzecie wreszcie, przekazujecie nam różnego typu darowizny. To często dzieje się nieregularnie. I po czwarte, że wchodzicie na stronę patronite kropka p l, wstukujecie Stowarzyszenie Żywych Poetów i zostajecie naszymi patronkami, matronkami, jak zwał, tak zwał. Więc to jest, tak jak mówię, z jednej strony duża radość, że autorka do nas wróciła z bardzo fajnym, spójnym, czystym, dźwięczącym zbiorem wierszy. Z drugiej strony, no mówię, to jest możliwe, takie cuda są możliwe u nas tylko dlatego, że otaczają nas cudowni ludzie. Każdy może sobie wybrać, w jaki sposób nam pomoże zrobić kolejne cuda. Na koniec oczywiście dość gadania o poezji. O poezji się powinno mniej gadać, więcej powinno się jej czytać. Najlepiej na głos, więc, no więc dobra, więc wam przeczytam kawałek. To są krótkie wiersze, więc przeczytam dwa. Film. Mówisz, że nie chcesz oglądać kolejnego filmu, w którym umieram. Po śmierci matki wcale nie zostaje się świętą ani piosenkarką. Wolisz oglądać, jak dziewczynki zamieniają się w koty. Od początku. Bez matek. I wiersz pod złożonym tytułem. Tytuł wiersza Ona umarła. Hm, niezła wymówka, by nie wstać rano. Ta skóra zmienia się. Dorodna kobieta staje się syreną i odchodzi do morza. Zauważyłaś, że u Disneya nie było matek? Odkąd matki to morskie stworzenia, ryby, korale. Odkąd stoplatka wciska nas pomiędzy niewydolność a serce.
Także mamy mocny początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wydaliśmy wcześniej Kasię Klakle, Zdrowaś, wydaliśmy Wiolettę Ciesielską, Pokój do płaczu, właściwie na progu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w lutym, Aneta Kamińska, Pokój z widokiem na wojnę dwa, Jarena Czornochus, Koło wojny. No i teraz początek marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, również mocny, dźwięczący, perlisty, bym powiedział, gdyby nie wydźwięk tych wierszy, ale, ale rzeczywiście jaśniejący może tak, głos Katarzyny Zwolskiej-Płusy. Zobaczymy, co przyniesie ciąg dalszy tego roku. Na razie jest naprawdę ciekawie.